Witajcie na naszym kanale. Dziś porozmawiamy o przewidywaniach duchowych dotyczących roku 2025. Co przyniesie nam przyszłość w kontekście duchowości, zdrowia psychicznego i rozwoju osobistego? Poznajcie kluczowe tendencje, które mogą wpływać na nasze życie w nadchodzących latach. Rok 2025 może być czasem, kiedy ludzka świadomość zacznie się intensywnie rozwijać. W wielu tradycjach mówi się o kolektywnym wzroście świadomości, co oznacza, że coraz więcej ludzi zacznie dostrzegać powiązania między sobą a otaczającym ich światem. Wzrośnie zainteresowanie tematami takimi jak mindfulness, medytacja oraz terapia. To wszystko może być wynikiem poszukiwania głębszych sensów życia. Ludzie będą coraz bardziej skłonni do dzielenia się doświadczeniami i odkrywać, co naprawdę oznacza bycie w pełni obecnym. W nadchodzących latach widzimy również tendencję do zjednoczenia różnych duchowych tradycji. W miarę jak świat staje się coraz bardziej zglobalizowany, ludzie zaczynają zdawać sobie sprawę, że w naszej różnorodności kryje się piękno. Oczekuje się, że coraz więcej ludzi będzie pracować nad budowaniem wspólnot i wzajemnym zrozumieniem. Zamiast koncentrować się na różnicach, będziemy dążyć do odkrywania wspólnych wartości. To może prowadzić do większej akceptacji i międzyludzkiej współpracy. Z technologią dostępną na wyciągnięcie ręki, wiele osób może korzystać z nowych narzędzi, które wspierają ich duchowy rozwój. Aplikacje do medytacji, platformy edukacyjne oraz wirtualne grupy wsparcia będą zyskiwały na popularności. Rok 2025 może okazać się czasem, kiedy technologia pomoże nam w osiągnięciu większej harmonii. Dzięki innowacjom każda osoba będzie mogła odkryć swoje wewnętrzne ja, niezależnie od miejsca, w którym się znajduje. Niektórzy duchowi nauczyciele mówią o zjawisku kolektywnej transformacji energetycznej, która ma miejsce na Ziemi. W 2025 roku możemy zaobserwować więcej pozytywnych energii w społeczeństwie, co może prowadzić do zmian w globalnym myśleniu i działaniach. Ta pozytywna energia może sprzyjać tworzeniu lepszych relacji oraz podejmowaniu działań na rzecz dobra wspólnego. Każdy z nas może być częścią tego procesu, jeśli tylko otworzymy się na zmiany. Podsumowując, rok 2025 może przynieść wiele możliwości duchowego rozwoju i transformacji. Jakie są Wasze przemyślenia na ten temat? Jakie zmiany chcielibyście zobaczyć w swoim życiu? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Dziękujemy za oglądanie.